Cześć, świadomy sukces, Irena Dudek. Dzisiaj będziemy mówić o ciekawych, praktycznych rzeczach. Codzienne rytuały, żeby zwiększyć swoją świadomość sukcesu. Tu leży złoty klucz. Zwiększyć swoją świadomość sukcesu. Dzisiaj opowiem Ci, jakie rytuały i kiedy powinieneś wykonywać po to, żeby, żebyś budował, budowała świadomie swój sukces każdego dnia. Oto na przykład wstajesz rano, poczuj wdzięczność za to, że jesteś tu, gdzie jesteś i że jest Ci dane prosić o więcej. To zdanie wy, wypowiedz na głos trzy razy. Wypowiedz swoją afirmację już wcześniej ułożoną. Na przykład buduję swój dom, jesteś silny, silna, szczęśliwy, szczęśliwa. Również powtórz to zdanie trzy razy. Możesz wypowiedzieć inne zdanie oczywiście, w zależności jakie przedsięwzięcie wybrałeś, wybrałaś za swój sukces. Następnie konkretnie zaplanuj w myślach swój dzisiejszy dzień. Takie podstawowe czynności, które dzisiaj masz wykonać. To wszystko nie zajmie Ci rano więcej niż pięć minut. Ale wieczorem podsum- podsumuj swój dzisiejszy dzień. Wyciągnij wnioski. I kiedy jeszcze nie zasnąłeś, ale już masz zamiar i jesteś wyciszony, wizualizuj swój sukces. To jest ten moment, taki samoistny stan alfa, który przychodzi przed zaśnięciem, więc wykorzystaj ten moment, bo w tym momencie najłatwiej nawiązuje się kontakt ze swoją podświadomością. I twoja wizualizacja sukcesu musi być wyraźna, zabarwiona uczuciem i wszystkie szczegóły w ruchu. Pamiętaj uczucie, bo uczucie to jest to paliwo, które napędza twój sukces, tą realizację. I nie może to być obraz nieruchomy. Pamiętaj. Zaznaczyłam, kiedy jeszcze nie zasnąłeś, ale jesteś wyciszony, to właśnie rób te czynności. Otóż to właśnie w tym momencie twój umysł pracuje w zwolnionym tempie, w tak zwanym stanie alfa, i to jest najlepszy moment. I jak już mówiłam, w tym stanie najłatwiej nawiązuje się kontakt z swoją podświadomością. Bądź dobrego nastroju, nie noś w sobie jadu. I co jest tutaj bardzo ważne? Wybacz swoim wrogom, bo ten jad, który masz do kogoś, to, to on zżera ciebie, twoje wnętrze, twoją psychikę. Pozbądź się tych śmieci, tego, tej brudnej wody. Wybacz, pamiętać możesz, bo nie da się zapomnieć, ale wybacz, niech ten cały problem zejdzie na jego plecy, a nie noś go w swoim sercu. I tutaj ludzie popełniają bardzo duży błąd, ponieważ noszą ten jad latami. To ci nic nie da, on cię hamuje w rozwoju. Pamiętaj. I to tyle na dzisiaj. Jeśli chcesz, możesz pobrać darmowy e-book, żeby spokojnie sobie poczytać. Kliknij w link albo pobierz cały kurs i przepracuj go. Poświęć troszkę czasu na swój rozwój. Pozdrawiam serdecznie. Irena Dudek.